Ech. O, witaj. A więc przybyłeś tutaj, aby poznać swoją przyszłość. Dobrze się składa. Jestem najlepszym tym, no, e, wróżkiem? A więc zajrzyjmy za zasłonę czasu i ujrzyjmy skrywaną przed nami przyszłość. O Boże, ale ze mnie głuptasek. Zapomniałem w ogóle wybrać metody wróżenia, bo nikt w tych czasach nie używa takiego szajsu jak ta szklana kula. To co preferujesz? Mamy spory asortyment. Nekromancja, hydromancja, chiromanicję, wróżenie z jabłka? Dobra, czekaj, i jebać to jabłko, ale co to jest? Dobra, e, nieważne, zostaniemy przy tym jabłku. Żegnajcie, przyjaciele, i pamiętajcie, myjcie zęby oraz jebać widzę. To co, może klasyczek. Kładziemy tarota. Pamiętaj, często ludzie myślą, że karty brzmią jakoś tak, wiesz, negatywnie, to to znaczy coś złego. Tak naprawdę zazwyczaj w tarocie jest odwrotnie, że te złe karty oznaczają coś dobrego, a te dobre mogą być trochę negatywne, ale spokojnie w tarocie większość kart jest spokojnie, karty czasami lubią, wiesz, yy, mydlić oczy. Dobra, to co? Horoskopik. Sprawdźmy, wariacie, co tam masz. A, właśnie, jaki masz znak zodiaku? Rybę. Rybę. Więc zaczynajmy. Dzień po pełni, ale energia wciąż mocna. U ciebie dotyka ona dwunastu domów. Masz dwanaście domów? Okej. Okay. Czytam dalej. Możesz mieć poczucie wypalenia, zmęczenia albo niezrozumiałej irytacji. Nie zbywaj tych sygnałów. To twoja intuicja daje znać, że potrzebujesz innego rytmu, więcej hałasu, mniej odpoczynku. Nie wszystko trzeba uda ci się rozwiązać. Czas odpuścić i się wycofać. Nie dasz rady, jesteś do niczego.
Wszystko dookoła jest przeciwko tobie. Musisz teraz się poddać. Nieważne, że osiągniesz cel, to nie jest żaden powód. Pięścią tutaj idę, pozdro.
W relacjach? Dobrze, to możemy pominąć w sumie, bo i tak nie masz żadnych przyjaciół. Uważaj też na presję w pracy. Szczególnie istotne, jeśli jesteś bezrobotny. Aha. <laughs> A kurwa, czekaj, bo ja to do wodnika czytałem, nie do ciebie. Dobra, nie narzekaj, to i, i to, i to jest z wody, jakby chuj z tym.
<gasps> Przypomniało mi się coś. Yy, widziałem kiedyś nagranie, jak taki mm, ten streamer wróżył z kota, więc możemy powróżyć ci z ryby. Więc przyłóż rękę do akwarium. Jeżeli ryba podpłynie, to dostaniesz ogromną wypłatę. Całą minimalną krajową. A jeżeli ryba odpłynie, umrzesz w biedzie i zgorzknieniu. No cóż, nikt nie mówił, że przewidzę ci dobrą przyszłość. <laughs> Ale znam jeszcze jeden trik. Zamknij oczy. Włóż dłoń do tego akwarium. A teraz skup się i pomyśl sobie. Jestem bogaty. Mam dużo pieniędzy. Wyjmij rękę i otwórz oczy. Teraz nie możesz umyć tej ręki aż do momentu, kiedy uzyskasz bogactwo. Ciii. Tak, wiem, co robią ryby w tej wodzie. Ale to jedyna nadzieja na pomyślną przyszłość dla ciebie. Hej, koleżko, głowa do góry. Zawsze mogło być lepiej, ale zajmuję się też innymi sprawami. Prowadzę seanse spirytystyczne, robię żaby z porcelany oraz biżuterię z gwoździ. Proszę, oto moja wizytówka. A teraz yy, idź sobie stąd. <laughs> Ja pierdolę, ryby to taka porażka jebana.